Czyli taki turniej wyczerpuje, w kilku słowach można powiedzieć, Need for Speeda.
Na pewno.
Zwłaszcza, zwłaszcza jeżeli chodzi o też turnieje jeszcze większej rangi, takie jak Międzynarodowe Mistrzostwa Świata, to są zazwyczaj rozgrywane przez kilka dni. Najpierw eliminacje grupowe, potem drabinka, potem jeszcze finały. I jeszcze trzeba dodać, że ten stres, jaki nam towarzyszy, jest niewyobrażalny. To jest świadomość walki o, o naprawdę poważne jakby osiągnięcia, co no, potrafi nieźle zestresować. Jest to bardzo wykańczające takie turniejowe życie, nazwijmy to.
Jason pyta, czy znudził wam się kiedyś, czy znudził wam się kiedyś N F S, czy graliście w inne wyścigówki, na przykład Grid, i czy myśleliście, by jeździć w realu w wyścigach?
Na pewno, jeśli chodzi o znudzenie, to znudzenie zawsze przychodzi przed turniejami. Mamy zawsze moment taki, że jest taki dołek fizyczny, psychiczny. Mamy, bo musimy trenować do turnieju po kilka godzin dziennie. A jest coś takiego, że w pewnym momencie nam mamy odruchy wymiotne, jakbym tak to określił. Czasami, jeśli, no, no <laughs> bardziej hardkorowa, jeśli chodzi o, jeśli gra jest tragiczna, a jeśli jest dobra, to czasami nawet nie mamy tego i z przyjemnością podchodzimy do tego i można grać.
Czyli bardziej hardkorowa wersja zmęczenia. Spokojnie przez cały dzień turniejowy wytrzymacie i jesteście zadowoleni. Matix pyta, czy według was ludzie, którzy organizują eventy, olewają N F S-a ze względu na mniejsze zainteresowanie od innych gier typu Quake czy Counter-Strike.
Myślę, że to jest bardzo złożone pytanie i czy olewają event? No jest Liga Cybersport, więc Cybersport N F S-a nie olewa. S W C w tej chwili śpi sobie spokojnie, więc nie wiadomo, czy olewa N F S-a. Natomiast więcej eventów takich dużych lanowych w kraju nie ma, więc
To jest pytanie, które by trzeba To jest pytanie, które by trzeba zadawać sobie co roku, prawda? Bo co roku wychodzi nowa część N F S-a, więc ciężko odpowiedzieć.
Czy myślicie już o zakończeniu kariery? Flipper takie pytanie zadał.
to może Smender chyba jeszcze nie myśli, bo
Jeszcze nie myślę, mam dopiero siedemnaście lat.
Jeszcze jesteś za młody
wiadomo,
Jest za młody jest.
na zakończenie kariery.
wiadomo, że się myśli jakoś tak, że ja bardzo często mam taki moment, że jak się kończy już sezon, jak już się to już przechodzi taka ochota, ale potem przechodzi, przychodzi nowa część Need for Speed, okazuje się, że jest w miarę dobra i znowu jakoś tak łapie się zajawkę po paru tygodniach grania i znowu się chce grać. Natomiast wiadomo, że zawsze przyjdzie jakiś taki moment, kiedy trzeba będzie jednak... Nie będzie już czasu takiego prawdopodobnie na, na ćwiczenie i wiadomo, że jeżeli gra się jakiś czas na pewnym poziomie, to potem jeżeli się zrezygnuje z treningów i zacznie się osiągać dużo słabsze wyniki, to już też i frajda nie będzie taka sama, bo jak się przyzwyczai siebie samego do czegoś, to potem będzie się od siebie więcej wymagać, więc myślę, że to będzie taki moment.
Czy gra w ligach jest emocjonująca?
Myślę, że tak. Każdy mecz to jest, to są swego rodzaju emocje. <laughs> Nawet z, z teoretycznie słabszym przeciwnikiem, to jednak zawsze, jeżeli na przykład nasze przygotowanie nie było jakieś takie super stuprocentowe, to wiemy, że możemy popełnić jakiś błąd, a nuż coś się stanie i generalnie rozpoczynam każdy mecz ze podniesionym tętnem, <laughs> także na pewno jest to stresujące, na pewno jest to spora dawka emocji.
Pytanie do Lecha, dlaczego przesiadłeś się z Quake'a na Need for Speed?
Ja zawsze grałem w Need for Speeda, zawsze bardziej lubiłem Need for Speeda. Znaczy, bardziej lubiłem, może to złe słowo, ale jakoś tak zawsze te wirtualne wyścigi były w kręgu moich zainteresowań, bo jak powiedziałem, gram w N F S-a już od e, Special Edition, także to kupa czasu, kupa czasu przed Quake'iem. Natomiast wcześniej nie zdawałem sobie sprawy z istnienia jako takiej sceny multiplayer, na przykład w Undergroundzie. Nie wiedziałem, że coś takiego w ogóle istnieje. Kiedy się dowiedziałem, że coś takiego jest, no to z miejsca zacząłem grać, no i doszło nawet do tego, że e, koledzy z mojego ówczesnego klanu Quake'a, czyli Dinks, podziękowali mi za współpracę z tego powodu, że zamiast trenować Quake'a, to ja cały czas gram Need for Speeda, więc... No.
Czy z gry profesjonalnej w Need for Speed da się wyżyć?
Nie, zdecydowanie nie. To jest na razie tytuł, który jakby ze swoją e, huśtawką formy, nazwijmy to, e, przeżywa raczej no, słabsze okresy. Generalnie, e, jeżeli chodzi o wyżycie z, z grania, to jest dosyć jednak poważne zagadnienie i myślę, że w Polsce jedynymi osobami, którymi, które mogą w jakiś sposób powiedzieć, że, że żyją z grania, jest nasza złota piątka Counter-Strike'a, którzy no, gdy no właściwie teraz mają akurat okres bez żadnej drużyny, jeszcze nie mają podpisanych kontraktów. Niemniej jednak, gdy mieli, są to bardzo godziwe pieniądze na tym poziomie, jaki oni reprezentują i, i można jak najbardziej z tego wyżyć. W tej chwili wyżyć z profesjonalnego grania można jedynie w Korei, w Chinach, w grach, w krajach, w których są profesjonalne ligi, w StarCrafta na przykład i jest pokazywany w telewizji na trzech kanałach, gwiazdy zarabiają dwieście tysięcy dolarów rocznie i <laughs> jest to wysoce bardziej, <laughs> no, można tak powiedzieć.
I dziewczyny gwiazd rozdają autografy.
No w Need for Speedzie polskim jak na razie można tylko na waciki zarobić. No Smender akurat nawet dosyć drogie waciki ostatnio zarobił. E, wiem, że Nadol na przykład z wygranych z turniejów, między innymi to mu bardzo pomogło w kupnie samochodu, dosyć drogiego. E, natomiast e, zawsze jest jakiś sprzęt komputerowy, coś takiego, no fajne gadżety, no. Jest o co grać, tak jak Krzysiek mówi.
Czy grając na G dwadzieścia pięć jeżdżę, jeździcie z włączonym force feedbackiem, czy bez force feedbacku?
Oczywiście, że z włączonym to w ogóle nie ma, nie ma dyskusji, bo musimy wyczuć zachowanie samochodu, musimy czuć te siły, które na niego działają i między innymi jednym z powodów, dla których G dwadzieścia pięć jest tak popularna wśród graczy na najwyższym poziomie, jest to, że ono ma po prostu najlepszy force feedback.
Tutaj dosyć hardkorowe pytanie, ile według was będzie odsłon N F S-a?
A ile jest odcinków Mody na sukces?
Dokładnie taka odpowiedź powinna wystarczyć naszemu słuchaczowi. Przeglądamy następne pytania. Która według was gra jest najlepsza? N F S, Grid, a może Gran Turismo?
Jejku, ja jestem fanem serii N F S, natomiast y, ciężko mówić, która gra jest lepsza. No, akurat wolę Need for Speed'a, bo zawsze mi jakoś jestem sentymentalnie związany z tą serią. Natomiast y, no, trzeba powiedzieć, że Grid czy Gran Turismo to są bardzo dopracowane tytuły, które na pewno wychodzą kolejne części, jeżeli mają wyjść, to ukazują się znacznie rzadziej i to też powoduje, że gry są zdecydowanie bardziej dopracowane i no, można powiedzieć, że na przykład lepsze pod jakimiś aspektami, ale z drugiej strony liczy się przede wszystkim frajda, jaką dana gra nam daje, prawda?
Jak myślicie, czy przydałby się oddzielny tryb treningu? Foxy takie pytanie zadał.
Mm.
Przyjemnie.
Nawet nie, nie rozumiem pytania, szczerze mówiąc. <laughs>
No.
Ktoś ma jakąś sugestię do, do tego pytania?
Ja mam sugestię, to znaczy nie wiem, co poeta miał na myśli, mówiąc o trybie treningów, ale chodzi o to, że przecież można w trybie pojedynczego gracza normalnie sobie trenować, także myślę, że nie, to jakieś tam zbędne, zbędne rzeczy, niech Electronic Arts się raczej skupi na tym, żeby wreszcie kolizję wyłączyć albo zniszczenia zrobić.
Jak nazwalibyście kolejnego N F S-a?
Mm, był już, był Most Wanted, potem był Carbon i tak dalej. To może coś w stylu Most Shift albo Carbon Wanted, jakieś tego typu, takie miksy.
Taką mieszankę starych tytułów byście zrobili.
Tak.
Mm, tutaj kolejne mamy pytanie, zaraz muszę je odnaleźć, bo mi się zagubiło. Jak odnosicie się do N F S World
N F S World Online to jest tytuł, który z tego co wiem ma się ukazać tylko w Azji i no raczej zupełnie się nim nie interesuje. To znaczy to jest próba zrobienia M M O R P G w, w, w realiach samochodowych wyścigów.
w realiach samochodowych wyścigów? Matix pyta, czy N F S ma szansę na zostanie jednym z najlepszych symulatorów.
Symulatorów na pewno nie, to, to od razu trzeba powiedzieć. To nie jest symulator, to jest zręcznościówka z elementami symulacji. Natomiast symulatory to jest trochę inna liga i są innego typu tytuły.
Co się stało podczas W C G w Most Wanted? Pytanie do Chrisa.
Ojej, zamierzchłe dzieje.
Przem- Pozdrawiamy Przemka.
Nie no, generalnie myślę, że przede wszystkim winni bałaganu, który nastąpił podczas finałów Mistrzostw Świata w, we włoskim mieście Monza w dwa tysiące szóstym roku, no, no są sami organizatorzy. Ja rozegrałem bardzo dobrą, bardzo dobre mecze grupowe. Miałem pięć wygranych i jedną przegraną. I przyznam szczerze, że byłem prawie pewny, że na drugim miejscu spokojnie wyjdę z grupy. Niemniej jednak zapytałem się jeszcze, upewniłem się sędziów, powiedzieli tak, oczywiście może, może, może pan opuścić stanowisko, jak najbardziej. No więc opuściłem stanowisko, a okazało się, że tą jedną przegraną, generalnie było trzech graczy łącznie ze mną z taką sytuacją, pięć wygranych, jedna przegrana, a te przegrane mieliśmy między sobą. Miała być za, zorganizowana dogrywka, z tym, że organizatorzy jakby nie powiadomili mnie o niej, powiedzieli, że mnie szukali teoretycznie, ale ponieważ byłem w practice roomie razem zresztą z moim team liderem, oni mówili, że próbowali się z nim skontaktować, że, że się nie udało. Generalnie duże zamieszanie, no i na skutek którego z powodu braku informacji o dogrywce no, opuściłem swoją dogrywkę, zostałem rzecz jasna zdyskwalifikowany z dalszej gry, no i nie wyszedłem z grupy.
No i tak chyba wystarczy. Jeszcze od generała mam pytanie, które wysłał na maila i to także do Chrisa. Ale pytanie do wszystkich i w szczególności do Chrisa. Jaki system przygotowań polecacie osobom nowym wchodzącym na scenę lub mającym pierwszy kontakt z grą? Tutaj już mieliśmy w zasadzie podobne pytanie, ale system możecie przedstawić. Jaki system treningów?
Znaczy, jeżeli chodzi o porady, to Krzysiek tam odesłał do swojego P G S Tips and Tricks, które było bardzo dobrze zrealizowane, natomiast system treningów, no to trzeba poznać trasy, Nauczyć poznać optymalny tor jazdy, a potem ćwiczyć stabilność. No to, to nie ma jakiejś tam wielkiej, myślę, innej drogi, innej filozofii. Chyba że Smender coś doda, jakieś voodoo albo nie wiem.
W pełni się zgadzam z Łukaszem.
I tutaj mam także pytanie jeszcze wcześniej przysłane na maila przez Boja. Jak prezentuje się polska scena N F S na tle zagranicznych państw?